Czy można jeszcze raz?
Kuba, serdecznie Ci dziękuję za udział w tym wydarzeniu. Niesamowite emocje, fajna przygoda, klienci są mega zachwyceni. Myślę, że będziemy kontynuować.
Bardzo Ci dziękuję. Dla mnie też to była fajna przygoda powozić osoby, pokazać trochę tego świata dakarowego, a też dla mnie był to trening, więc ja jestem super szczęśliwy.